Temat kanału ciągnie się jak sam kanał. Był remont, ale na tym nie koniec jego historii, która krótka przecież nie jest.
Naprawiono pochylnie, które niestety pomimo tego też narażone są na awarię, ale brakuje jeszcze około 130 milionów złotych na dokończenie tej rewitalizacji. Trzeba pogłębić odcinki, które od 150-160 lat nie były pogłębiane. I żeby nasza żegluga albo statki pasażerskie, czy nawet jachty mogły po całym tym kanale pływać.
Związek Gmin Kanału Elbląskiego i Pojezierza Iławskiego
Celem powinno być nie tylko to, żeby zrealizować potrzebne inwestycje, czy to kanalizacyjne, drogowe, czy jeszcze jakieś inne.
prowadzi rozmowy, jak skutecznie dopiąć przedmiot dyskusji na ostatni guzik. Dobry początek winien zwiastować i dobry koniec, podkreślano.
Swoje 5 minut mieliśmy w perspektywie 7-13 i tam faktycznie została ta część nadwodna, że tak powiem, zrobiona, natomiast pozostała nam część wodna do zrewitalizowania.
20. rocznica związku zobowiązuje do dalszych efektów w działaniu. 11 samorządów to za mało, potrzeba więcej i to też następuje, co da jeszcze większą siłę przebicia.
Nowymi podmiotami to będzie gmina Elbląg. Do tej pory jej nie było, nad czym bardzo ubolewaliśmy, bo kanał przecież kończy się albo zaczyna od północy właśnie w gminie wiejskiej Elbląg, gmina Gronowo-Elbląskie, położona nad jeziorem Druzno, no i najważniejsza rzecz, trzy powiaty, Ostródzki, Iławski i Elbląski, w związku z czym będziemy związkiem powiatowo-gminnym.
Trwają prace nad pozyskaniem i wykorzystaniem nowych środków unijnych, ale nie tylko. Starania o umieszczenie kanału na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO są równie ważne.
Ten proces jest długoterminowy. My zdawaliśmy sobie sprawę, że potrwa to kilka lat, może nawet do 5 lat, a często nawet i dłużej. Wszystko jest na dobrej drodze, nie ma tutaj właściwie takich bardzo poważnych przeszkód, żeby nie wpisać tego kanału na listę UNESCO. On będzie wcześniej czy później wpisany, bardzo głęboko w to wierzę, bo to jest rzeczywiście unikatowy kanał na skalę całego świata.
A składa się na to system zabytkowych pochylni działający w oryginalnej formie od ponad 140 lat. W 2011 roku decyzją prezydenta kanał Elbląski został wpisany na listę pomników historii. Dołączył tym samym do obiektów o szczególnym znaczeniu dla dziedzictwa kulturowego naszego kraju, co przekłada się na duże zainteresowanie wśród zagranicznych turystów.
Tworząc strategię, i tak byśmy dzisiaj o tym mówili.